Chciałam Wam pokazać, zobaczcie, <laughs> znalazłam stare gazety i uznałam, że Nadia, nie psuj, że te gazety mi są niesamowicie potrzebne do szczęścia. <laughs> Wzięłam je sobie i zaraz Wam pokażę, co ja z tych gazet takiego wymyśliłam. Taki mały recykling. Siedzę w domu, nudzi mi się, także czego chcieć więcej. W pierwszym kroku porwałam sobie te gazety na takie jednostronne. No i teraz będę z tego zwijała rureczki. Tak wyglądają wszystkie rurki, dziewięćdziesiąt dwie sztuki. No i teraz czas wyplatać koszyczek.
Z gazet powstało takie pudełeczko na mulinę. Wyszło lepiej niż się spodziewałam. O, proszę bardzo. E, nie jest idealnie, ale jest, jest tanio. <laughs> Może tak. E, ja już sobie część rzeczy tutaj rozpakowałam. Od samej góry mamy obręcz dziewiarską, mój przerywnik, e, dalej jest konik, tutaj niżej mulinki, e, no i mój zeszycik, Nadia przestań. Niżej organizery i mój nowy projekt. I tutaj, jeżeli bym chciała, to mogę sobie wszystko pięknie zaświecić. No i moja półeczka jest już gotowa, reszta rzeczy jeszcze nie Powiedzieć, że ja to dopiero jestem udana. Dodałam za wcześnie cukier do białek. No i nie ubiła mi się beza, tylko zrobiło mi się jakieś nie wiadomo co. A żeby tego było mało, to jak wlewałam, to miałam tą foremkę ustawioną krzywo. No i wszystko mi się prawie wlało, więc mm, rewelacja. Masterchefem to ja nie będę, ale mm, no mam nadzieję, że chociaż w smaku to będzie dobre. Muszę teraz poczekać, aż troszkę przestygnie, bo tutaj mi się wszystko przykleiło. Poczekamy i spróbujemy. O, pięknie odchodzi. Odkąd pokazywałam Wam poprzednio kawałeczek mojego mieszkanka, to troszeczkę się tutaj pozmieniało, ale jeszcze nie na tyle, abym mogła powiedzieć, że jestem z tego zadowolona. Tutaj jest ta komoda, która była i ona mi służy właśnie za takie biurko. Tutaj zazwyczaj leży laptop, mój hafciarski zeszyt, pisaczki, do których Nadia nie może mieć dostępu. Tutaj widok przez okno, przepiękny jak widać. No i dalej się pozmieniało, bo tutaj jest pranie, <laughs> tego Wam nie muszę pokazywać. No i tutaj moje półeczki. Zazwyczaj na tej półeczce są mulinki i tutaj jest koń, ale on aktualnie jest w sypialni, więc tak to tutaj wygląda. No i dalej też się zmieniło, dlatego że ta półeczka też została zamieniona. E, tutaj jest właśnie taki kącik na pranie. Na tej półce jeszcze nie poukładałam, bo nie wiem, gdzie ja to mam pochować. Mam tyle półek, a nie mogę się zdecydować. E, dlatego też wszystko jest jak jest. W ogóle to nie zdobi, ani ładnie nie wygląda. E, stoliczek. No i tutaj kanapa. To jest nieszczęsna kanapa, której po prostu no nie mogę na nią patrzeć. W pierwszej kolejności musimy tutaj kupić coś, żeby na tą kanapę narzucić, bo ona jest po prostu okropna, ona nie wygląda ładnie.
W dodatku jest ubrudzona i jej się nie da doprać, więc no sami widzicie tutaj u góry jakieś plamy, tak jak, nie wiem, z farby. No, no nie wygląda to dobrze, więc musimy kupić jakąś taką ładną narzutkę. No jak na razie wszędzie jest pusto, tutaj też taki pusty stolik, ale jest jak jest. No i tutaj też doszedł stół. Ja Wam mówiłam, że tutaj to, to będzie moje biurko, ale jednak wyszło jak wyszło, że mam do tego stołki i to tworzy nam piękny stół. Jest jak jest, nie jest może zbyt idealnie, nie podoba mi się to, zobaczcie. Tutaj jest takie ala, nie wiem, szkło na wysoki połysk. No i po prostu myć to, ja to myję codziennie, a i tak jest na tym pełno kurzu, nie da się tego domyć, tutaj w ogóle brudne. No ja naprawdę stoję, myję, a to i tak jest brudne. Cały czas widać na tym kurz, czarny połysk to jest najgorsze zło, jakie może być. No tutaj jak widzicie, Nadia już robi porządek. Chciałam Wam po prostu pokazać, jak się to tutaj u nas zmieniło. Jeszcze nie jest idealnie, nie jest tak, jakbym chciała, ale to jest dopiero nasz pierwszy tydzień tutaj. Dopiero wybieramy się do Ikei, chcemy pokupować kilka rzeczy do mieszkania, więc jak już coś kupimy, to Wam pokażę od razu, jak to wygląda. E, troszeczkę, wiecie, z innej perspektywy. Bardziej tutaj chodzi o to, żebyście zobaczyli takie porównanie przed i po, więc pokazałam Wam kawałek mieszkanka. No na razie jest jak jest, ale liczę, że będzie lepiej.
W końcu nadszedł moment podsumowania, więc chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co się działo u mnie w ostatnim czasie. Warunki bardzo polowe, ale tutaj średnio mam możliwość nagrywania, nie mam tego największego statywu, więc wszystko się trzęsie, ale powoli z biegiem czasu może sobie to wszystko jakoś ogarnę. Zacznijmy może od hafciarskiego zeszytu. Tak się prezentuje miesiąc kwiecień i jak widzicie pustki, pustki i jeszcze raz pustki. Jak ja to podliczę, to nie wiem, czy tutaj w ogóle pięć tysięcy będzie, chyba nawet nie. Tutaj jest jakieś dwieście, tam zaokrąglając sześćdziesiąt, osiemset, czterysta, dwieście, sto dwadzieścia, dwieście, pięćset, czterysta, no to są takie no, no niewielkie liczby, więc tutaj będzie tak samo źle jak było wcześniej. Tutaj jest marzec, jak widzicie jest dokładnie to samo, ten kwiecień jest nawet gorszy, ale mam nadzieję, że maj będzie już dużo lepszy. I jeżeli chodzi o to, co tutaj robiłam, no to na początku było troszkę kolosa, jak byłam jeszcze w Polsce, tak to no to koń zgodnie z planem, no i tutaj było troszeczkę poduszki. No i jeżeli chodzi o tego konia, to koń wygląda teraz tak. Dorabiałam trochę tutaj, trochę tutaj, także ten koń rośnie. Skupiam się najpierw na tym, co najtrudniejsze, czyli właśnie ten obszar, chociaż no, najtrudniejsze to źle powiedziane. Na tym może co trudniejsze w tym wzorze, bo ogólnie wzór jest bardzo prosty. Więc tak on teraz wygląda, pięknie rośnie. I poduszka. Jeżeli chodzi o poduszkę, no to ja wyszywałam tylko tutaj w zasadzie mm, tego balonika. Już jest coraz lepiej. Tutaj o, tak wygląda całość. Ja chciałam podgonić troszeczkę tą poszewkę, dlatego że ja kupiłam sobie już poduszkę. A w zasadzie to mój mąż kupił poduszkę. Stwierdził, że będzie idealna właśnie pod mój projekt. No mam nadzieję, wiadomo, że to jest na, na płasko, a ta poduszka jest wypukła, więc no mam nadzieję, że ta poszewka będzie pasowała. To jest standardowa taka poduszka, nie wiem, czterdzieści na czterdzieści. Nie wiem nawet, jakie wymiary mają <laughs> poduszki, ale to jest taki standardowy, więc no mam nadzieję, że to będzie pasowało. Tak to wygląda, skromnie, bo skromnie, ale liczę na to, że już będzie lepiej. Planuję też rozpocząć nowy projekt i to już teraz, w zasadzie od maja. Mm, tak, już od maja. Więc zostało mi ile? Który dzisiaj jest dwudziesty dziewiąty.
No to <laughs> jeszcze jutro i pojutrze zaczynam, także zobaczycie filmik z rozpoczęcia nowego projektu. Tak jak mówiłam, u mnie skromnie, ale teraz dużo mieliśmy takich rzeczy związanych z przeprowadzką. Ja też jak przyjechałam, to chciałam poznać miasto, troszeczkę sobie jeździłam, uczyłam się poruszać komunikacją miejską i byłam, wiecie, w nowym miejscu, w nowym kraju. Chciałam to wszystko poznać, chciałam zobaczyć, gdzie jest jakiś sklep, więc tak naprawdę przez dwa tygodnie tylko kursowałam w tom i z powrotem. Niewiele nagrywałam, niewiele robiłam, ale myślę, że jest to takie dość logiczne. Teraz zabieram się już powoli do pracy, próbuję się powoli wdrożyć w to, co było w Polsce, chociaż ciężko jest, bo ja w Polsce byłam już w takim transie, że po prostu te filmy szły automatycznie. Ja cały czas wyszywałam, cały czas nagrywałam i sprawiało mi to ogromną radość. A teraz, kiedy zrobiłam sobie przerwę, to strasznie ciężko jest mi się wdrążyć w ten etap pracy, w którym byłam. Ale myślę, że wszystko z czasem. Ja jestem tylko człowiekiem, nie jestem robotem, więc musicie mi to wybaczyć, ale już powoli wkraczam na dobre tory, więc zobaczycie nowy projekt i zobaczycie, co ja tutaj takiego wymyśliłam. A teraz się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, jaki był Wasz kwiecień, koniecznie. U mnie się jeszcze nie skończył, ale jak widzicie, tutaj nawet nie ma co podsumowywać, <laughs> dlatego też mówiłam, że tych podsumowań raczej na moim kanale nie będzie. Nie przedłużam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!